Już.
Co tam?
No, nagrywam już.
Super. E, dzisiaj jest, który dzisiaj jest?
Dwudziesty piąty.
Dzisiaj jest dwudziesty piąty listopad. Powiedzmy, że pierwszy taki filmik, który wjeżdża tutaj na kanał. E, dzień z życia trenera. <laughs> Nie wiem, tak naprawdę w sumie dzień z życia Carlson Gracie Polska. Dzisiaj mamy podsumowanie roku, zakończenie, kilka słów, e, kilka słów e, podziękowań dla klubowiczów, trenerów. Zobaczycie, jak to wszystko wygląda od środka, jaki klimacik panuje u nas w klubie. Więc jeśli się zastanawiacie, czy do nas dołączyć, to sami zobaczycie, sami ocenicie. Będzie na pewno dzisiaj też y, kilka nagrywek, czyli pokażemy tą część techniczną, jakieś walki, a, i pasowanie będzie na koniec. Ale na pasowanie trzeba zasłużyć, także, także wszystkich tych, którzy dopiero się przymierzają do rozpoczęcia przygody, żeby to nie zniechęciło. No dobra. Co? Jedziemy dalej. Jeszcze mamy z pięć sześć minut. I będziemy w naszej głównej siedzibie na Tarasach Grabiszyńskich we Wrocławiu. Na, na nasz klub się mieści w siłowni Rio Top Gym. Także Tarasy Grabiszyńskie, tam nas trzeba szukać. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy. Najbardziej ulubiona pora roku. Nie.
I bagaż.
Są paski. Będzie się działo.
Co to za pogaduchy w kącie?
E, ustalamy strategię działania. Wszystko tak jak było wcześniej. Zaczynamy wjazdem i przeciwnik nas, znaczy idę do Ataku na, na tego, na Tastarowa. E, I mamy, mamy oponenta, który e, tutaj będą zabierać te nogi, tak? Czyli będą wam tutaj ściągać i za chwilę, za chwilę będzie próbował przechodzić. Więc moment, w którym on tą nogę ściąga, jest momentem, w którym ta noga od razu jest wkładana do środka. Dobra? I teraz zaczynamy sobie z tej pozycji, zabrał. O. Ta lewa zsuwa się pod kolano. Tak? Palce i siła tej nogi jest w tą stronę, tak? Czyli tą nogą tam pracuję. Tą nogą blokuję biodro i palcami. Kolano jest na zewnątrz, to kolano jest na zewnątrz. Dobra, jeszcze raz. I teraz, kiedy wkładam te, te, tą X-gardę, tak? Bo teraz przechodzimy do X-gardy. Kiedy wkładam tą X-gardę, zaczynam wypychać przeciwnika tą X-gardą w tamtym kierunku i przekładam sobie rękę do środka. Czyli patrzcie jeszcze raz. W skrócie, co z tą ręką robię? Po wychyleniu przeciwnika tam, tutaj łapię nogę i wchodzę sobie ręką do środka, tak żeby tym łokciem sobie już tutaj przytrzymywać kostkę. Będzie ciężko wam to zrobić, jak go nie wypchniecie. Dlatego ta X-garda jest fajna, bardzo silna, bo nogami dużo możecie zrobić. Mam. Ok? On może oczywiście, on, przeciwnicy często wracają i na przykład idą tym kolanem tutaj często na brzuch, tak? Ale tak jak powiedziałem wam, X-garda jest bardzo mocna, dobra? I teraz patrzcie, odpychamy, tutaj trzymam sobie jego nogę, chochla i próbuj tą nogę zabierać mi. O, widzicie, fajny, ciasny uchwyt. E, odpycham przeciwnika i wchodzę na łokieć. To jest też e, ważne. Teraz czyli wracamy. O, odpycham go i wchodzę już na łokieć. Po to, żeby dalej wejść na rękę. Dobra? I teraz zabieram, uwaga, którą nogę. Nie nogę spod kolana, ale nogę z biodra zabieram. Wstawanie asekuracyjne się. Jesteśmy tu. Dobra? Staraj się tylko tak. Później będziemy to wykańczać. Mhm. Jeszcze raz. Jesteśmy tu. Odpycham. W tym momencie wchodzę. Odpycham go dalej. Oczywiście możemy wrócić. Kolano na brzuch, połóżmy. Ręka, łokieć. Zabieram. Dobra? Ok? Przejdziemy do tego.
Że w momencie, kiedy już sobie przechodzimy tutaj do tego, do tej gardy, żeby go tak sobie mocno wypchnąć, żeby on mi się położył na dwóch rękach. No w większości przypadków starają się ludzie wracać tutaj, czyli o, tu kolano wchodzi w brzuch, tak? Kolano wchodzi w brzuch. Dobra, wróćmy jeszcze raz. Ok, rozłożyłem go. I teraz w momencie, kiedy on wraca, szukam jego tej ręki, tego rękawa. To on będzie, ta, ten rękaw będzie dla mnie kluczowy, ten bliższy. No i dalej przeciwnik idzie na mnie, idzie na mnie, dobra, super. I ja ten, dobra, jeszcze raz. Bo to, tego typa najlepiej robić z ruchu. No, wracasz. Łapiemy, naciągam go na siebie. Hop. No nie? Bardzo elegancko. Ok? Rozepchnąłem. On wraca, ale szukam, szukam tego. Jak tego nie będziecie mieć, to ciężko, bo e, nie zabierzecie mu punktu podparcia. Nabieram go na siebie. Ręka pod...
I nogę trzymamy do końca tak samo.
Znaczy no, teraz trzymam, żeby, żeby wam tu już nie, nie dokładać nowych. Tak, a później.
Tak, jego rękę chowamy pod spód, nakrywamy się, wyrzucamy poza siebie. Dobra? Tak, można wyjść. Garda. Okej. Strącasz nogę. Dobra, spłycham. Jest ręka. Jest ręka. Mo można się, można się z nim, z nim tu troszkę pobawić ich z gardą. O, pobawcie się, fajna praca. Nie dlatego z góry na pewno. Nabieram go. Na głowie, obracacie się i się obracacie. Proste, tak? To jest raz, dwa, trzy. Wygrana i tak liczyłem w tym roku łącznie jako Carlson Gracie Polska. trzydzieści pięć medali z różnych imprez przywieźliśmy. Jest to, myślę, że na, na początek fajny gdzieś tam wynik, zwłaszcza że w tym roku dopiero Łukasz, ustaw się gdzieś niebieskie pasy, no co wy robicie, tak? Myślę, że to całkiem niezły wynik, jak na to, że dopiero zaczynamy gdzieś tam mocniej startować i jeździć. Ja też bardzo się cieszę, że utworzyła się taka grupa startowa. Oczywiście nie neguję tych, co nie jeżdżą, jak w ogóle, bo nie każdy chce, nie każdy może, więc, więc pełen luz. Siedem medali z Mistrzostw Polski przywieźliśmy, trzy medale z Mistrzostw Europy A D C C. Z Mistrzostw Polski Solt przywieźliśmy osiem medali. Na początku roku jeszcze z siedem medali z Taga Competition chyba było, bo tutaj Trzebnica była, prawda? pięć medali z Summer Open, cztery medale z Dzierżoniowa były i był nawet jeden medal z Mistrzostw Europy z Barcelony w tym roku, tak? Więc nawet myślę, że całkiem fajne wyniki, jak na nasz klub.
Trenerze Open jeszcze było.
Było jeszcze Open Gi?
No ja bym jeszcze kilka naliczył.
O! <laughs> E, także coś tam się dzieje, co nie? Fajnie, jestem bardzo dumny jako e, wasz trener, zarówno tych, co jeżdżą, jak i tych, co nie jeżdżą, bo każdy w tym klubie przyczynia się do sukcesu e, tych, co jeżdżą i do rozwoju, tak?
Nie wiem, czy zasłużył.
E, więc e, ogromne podziękowania dla trenerów, no na razie nieobecnych z Trzebnicy, bo się rozchorowali, e, i wyrazy szacunku i uznania dla Michała, e, Łukasza i Matiego oraz e, z Trzebnicy Kamila i Łukasza. E, no i z, z, tak, z Legnicy. No i dla trenera z Wrocławia Michała.
Trenerów strzelnicy nie ma, więc pewnie was nagrodzą tam u siebie w filii. Ja nic o tym nie wiem, więc nie będę tutaj ingerował w to. E, natomiast ja chciałbym w swoim klubie parę promocji dać. E, bardzo ważne belki, słuchajcie, są to jedne z najważniejszych, bo e, myślę, że śmiało ponad dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent w ogóle tej belki w życiu nie osiąga. E, więc pierwsza belka na białym pasie. E, Julia.
I struggle to see what your reasons are. Sitting in your bed in silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are. 'Cause it's fake, yeah. Say you need a break, yeah. I struggle to see what your reasons are. Sitting in your bed in silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from where we are. 'Cause it's fake, yeah. Say you need a break.
Okay. Yy, chciałbym e, nagrodzić też e, dwie osoby e, kolorami. To jest e, Mateusz Wygoda. Będzie pasowanie! Teraz Będziecie pamiętać, że was mocno lał, co nie? Jak nie, nie jeszcze nie, ale...
Taki rozrzutny kapitan. No.
Nie? Chwileczkę, mam nadzieję, że będzie okej. Kolejny normalny jesteś. Okej, brawo.
Gratki, Mati!
Niebieski pas dla żołnierza. Tak, się dojadę. A powtórzę wam później. Trzymajcie.
Tyle ludzi będzie lanie.
Ja ze sprzętem podchodzę.
Patryk się już cieszy, że może ci widzę to w jego oczach. Chociaż ten raz, no nie, niech ma. Okej, brawo! Brawo dla Wojtka Belkowego naszego dzisiaj. Dobra, dziękuję wam bardzo. Dobra, jedziemy. Postawa ostro. I tak, to co? Ustawiamy szpalerek ładnie. A, i do was informacja.
Give it to me like.
Jedziecie powoli, spokojnym krokiem, opanowany, tak? Jak jedziecie
I love you. Give it to me like. I love you.